Dziś zawodową karierę zakończył Wasyl Łomaczenko, jeden z najwybitniejszych pięściarzy w dziejach. trzydziestosiedmioletni Ukrainiec od dłuższego czasu zmagał się z kolejnymi kontuzjami, a kilka razy bliscy mu ludzie sygnalizowali, że stracił już po prostu motywację, by dalej boksować. Łomaczenko na światowych ringach dokonał rzeczy wielkich. Jako amator dwukrotnie wygrywał turnieje olimpijskie, dwukrotnie też stawał na najwyższym podium Mistrzostw Świata. Na zawodowstwo przeszedł z bilansem trzystu dziewięćdziesięciu sześciu zwycięstw i tylko jednej porażki, za którą swojemu pogromcy się zrewanżował. Jako zawodowiec Łomaczenko zdobywał mistrzowskie pasy w wagach piórkowej, superpiórkowej oraz lekkiej, w której wywalczył komplet trofeów i pas magazynu The Ring. Po swój pierwszy zawodowy pas sięgnął już w trzeciej walce. Prywatnie Wasyl Łomaczenko od lat blisko przyjaźni się z innym bokserskim geniuszem, Oleksandrem Usykiem, a ojciec Wasyla Łomaczenki, Anatolij, to wieloletni trener i bokserski mentor Usyka.